Witamy pięknie!
Proszę Państwa, witamy Telewizję Katowice!
Goleszów w dobrym tonie.
Powolutku ruszyła maszyna ospale. Czas mija coraz szybciej, tak jak i my nabieramy prędkości. Odjeżdżamy!
Drogie pszczółki, proszę dać głos. Myślę, że bardzo niewiele osób o tym wie i myślę, że o tym warto głośno mówić.
I z łezką wokół wspominają ten oto zakład.
Uszy będziecie mi przypinać? Szpilkami?
Jeśli czegoś nie ma w gazecie dożynkowej, to teraz się w, doż...
Fajny, porządny ten, dobrze muzą patrzy.
w dożynkach.
Proszę Państwa, dalej.
To teraz się w Goleszowie nie dzieje, po prostu. Kiedy tylko słońce pojawiło się na wschodzie, my pojechaliśmy na południe. Historycznie to nadal Górny Śląsk, ale z własną, mocno odrębną tożsamością, bo gdy w Katowicach na kartkach klejono znaczki poczty niemieckiej, to tutaj oddawano cześć cesarzowi Austrii. Dziś po raz pierwszy wita nas fantastyczny Śląsk Cieszyński, a dokładnie niesamowity Goleszów.
W cieniu góry Jasieniowa nad Tonem. Dziś witamy się z Wami z Goleszowa. Zabieramy Was w mikrokosmiczną podróż po Śląsku Cieszyńskim, wyjątkowej gminie w nim położonej.
Uderzamy w wysokie tony, bo co prawda jesteśmy teraz w takim bardzo cichym i ukrytym miejscu, bardzo zresztą ładnym, ale będziemy też w takich miejscach, gdzie będzie naprawdę bardzo głośno. Decybele będą szybowały pod sam sufit. Chociaż czy można powiedzieć sufit, kiedy będziemy na dożynkach pod gołym niebem?
No tak, będzie dzisiaj na pewno emocji co niemiara, dlatego teraz jeszcze troszeczkę spokoju. Pozwalamy sobie na to. Goleszów w dobrym tonie.
Powolutku ruszyła maszyna ospale. Jezioro słynie z czystej szmaragdowej wody. Jest też bardzo głębokie. Z czego to wynika? Opowiemy za chwilę. To malownicze siedlisko wielu zwierząt, około dwudziestu gatunków ryb i nie tylko.
Przepraszam, przepraszam, co pan robi?
Yy, odpoczywam, bo dzieci zdolne mają wolne, tak się mówi, a ja z tej e, zasady i maksymy bardzo, e, o właśnie, bardzo korzystam.
Dobra, a teraz pójdziemy poszukać raków. Bo tu pływają raki.
Jest tak czysto?
No, naprawdę.
To ciekawe.
Poważnie. Mhm.
Niesamowite jest to, co mówisz. <laughs>
Nad tym miejscem unosi się aura tajemniczości. Jest też bardzo spokojne, ale nie zawsze tak było. Ten zbiornik dawniej był kamieniołomem, dlatego jest tak głęboki. A nazwa Ton pochodzi z języka niemieckiego od nazwy Tonerde, glina, który to surowiec był potrzebny do produkcji cementu. Wapienne bogactwo Jasieniowej było eksploatowane już w siedemnastym wieku.
Jest tu naprawdę pięknie, ale Zuzanno, powiedz, skąd wziął się ten akwen w tym miejscu?
Tak, to miejsce generalnie dawniej było miejscem eksploatacji, a konkretnie surowca, który później był używany do produkowania cementu, bo właśnie z produkcji cementu Goleszów żył i Goleszów do dzisiaj słynie. No i tutaj taki pierwszy artefakt związany z tą cementową przeszłością, czyli taki tunel, który był częścią infrastruktury potrzebnej do funkcjonowania naprawdę ogromnego zakładu, który zresztą zaraz Wam pokażemy.
No to spieszymy się zobaczyć. Przechodzimy więc przez tunel, którym dawniej jeździła kolej wąskotorowa przewożąca margiel, bo to właśnie ten kamień tu wydobywano, a następnie produkowano cement. Ale zanim opowiemy o całym ciągu technologicznym, polecamy waszej uwadze jeszcze jeden budynek, po sąsiedzku, Villa Waldfried.
A skoro o cementowni mowa, to po drodze, tuż obok Tonu, znajduje się bardzo ciekawa budowla, piękna. Dzisiaj jest to przedszkole przy ulicy Grabowej, ale historię ma dużo, dużo dłuższą.
Tutaj mieszkał dyrektor tego całego konglomeratu. Osoba najważniejsza w tym miejscu, czyli, no właśnie, dyrektor cementowni w Goleszowie.
Obok nawet jest kort tenisowy, co też świadczy o tym, no, jaki, jaki rozmach mieli.
No i jaki był wysportowany?
Pewnie tak.
Prawdopodobnie.
Cementownia była jednym z najważniejszych centrów przemysłowych monarchii Habsburgów. Mawiano, że była najlepsza w całej Austrii. Do dziś zachował się jej niewielki fragment, ale jest też takie miejsce w gminie, gdzie można cementownię zobaczyć w całej okazałości. Idziemy do Gminnego Centrum Kultury. To, co za chwilę zobaczycie, jest dostępne dla zwiedzających całkowicie nieodpłatnie, ale wcześniej warto się zapowiedzieć. Zobaczcie sami, taka była skala tego obiektu. A ile z tej dawnej świetności zostało dzisiaj?
Niestety zakład, który został założony na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, do dnia dzisiejszego nie przetrwał. Bo stoimy obok mapie, makiety, która upamiętnia właśnie ten zakład, który dał początek szeroko rozumianemu rozwojowi tej miejscowości.
Cementownia, można powiedzieć, była taką żywicielką tej miejscowości?
Matką, żywicielką, która dała pracę, dała przysłowiowy chleb i wspomagała wszystkich wokół, zarówno organizacje, jak i kościoły. O tym trzeba przypomnieć.
A tu widzimy, że to był ogromny zakład. A my teraz możemy zobaczyć tak naprawdę tylko kawałeczek muru chyba już tylko.
Nawet nie, nawet nie pozostał nam jeden tylko obiekt, który, że tak powiem, jeszcze świadczy o świetności Goleszowa w minionych stuleciach, ale w pamięci mieszkańców Goleszowa on funkcjonuje do dnia dzisiejszego i z łezką wokół wspominają ten oto zakład.
My też możemy zobaczyć w takiej y, mikroskali, jak ten zakład kiedyś funkcjonował, jak ten cement się produkowało.
Wybudowano specjalną kolejkę linową. Chcecie ją zobaczyć?
No, oczywiście.
No ba.
No to musimy to uczynić. Ja po prostu, moi drodzy, tu mam taki specjalny guziczki i nacisnę sobie dzisiaj na kolej linową. I właśnie kamień z Lesznej Górnej przyjeżdża do Goleszowa, aby stać się później cementem.
Gdzieś tam byliśmy właśnie w okolicach tonu, który pokazaliśmy Wam wcześniej. No i gdy te wagoniki z tym surowcem tutaj trafiały, to co się działo dalej?
Oczywiście, że tak powiem, zakład rządzi się swoją specyfiką. Z tego kamienia zostaje stworzony cement wyjątkowej urody, ale również technicznych warunków. Ale ten cement trzeba było gdzieś wywieźć. Wywożono to samochodami osobowymi, furmankami, ale również koleją.
I to w różne zakątki nie tylko Polski i świata. Nie wiem, czy wiecie, ciekawostka, to właśnie ten materiał produkowany tutaj zbudował kanał panamski, nie mylę się?
Była cement z Goleszowa również był transportowany na potrzeby tej olbrzymiej budowy.
Ale ten zakład, który często dawał jedzenie i życie, w którymś momencie historii zaczął też to życie odbierać.
Mówimy tutaj o okresie drugiej wojny światowej, ale o tym opowiemy Wam w Izbie obok, Izbie Pamięci Oświęcimskiej.
Dopóki ich wspominamy, oni jeszcze są żywi i na przekór i pomimo lat. Pamiętajmy o tych tragicznych chwilach.
Część tego miejsca to jest taka zaaranżowana izba, w której no, przebywali więźniowie. Mamy tutaj prycze, na których spali. Mamy też pewnego rodzaju malowidła i różne inskrypcje.
Tak, obóz został założony w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Około tysiąca osób przebywało w tym okresie w cementowni, ale warto zaznaczyć, że oni współpracowali ze zwyczajnymi mieszkańcami naszych terenów, którzy wielokrotnie im pomagali. Przynosili jabłko, przynosili czosnek, przynosili cebulę, kromkę chleba. Może to śmiesznie dzisiaj brzmi, ale dla nich to był kolejny dzień życia. A przypomnijmy, za zjedzenie kawałka chleba nienormowanego dostawali chłostę i niejednokrotnie była to chłosta śmiertelna. Znajdujemy się obok rysunków, które kiedyś były wykonane właśnie w goleszowskiej cementowni. Te rysunki, które tutaj widzicie na ścianie, oryginalne, znajdują się w Auschwitz-Birkenau. Po drugiej wojnie światowej specjaliści ściągnęli je z naszych budynków i umieścili w odpowiednim miejscu. Lipiec tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok, o tym mówiłem, początek tego tragicznego miejsca, ale tu jest Bóg z nami w języku jidysz, bo pamiętajmy, że oprócz Polaków, Niemców, Czechów, Morawian przede wszystkim umierali Żydzi.
I tak było tutaj do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Tak, bo w styczniu tego właśnie roku rozpoczął się Marsz Śmierci, który znamy z różnych regionów Polski i wtedy zakończyła się ta tragiczna historia z karty dziejów Goleszowa.
W Mikrokosmosach lubimy opowiadać Wam o tym, jak wielkie historie działy się we właśnie takich niewielkich miejscowościach. Poznaliście już historię cementowni. Są tutaj wiersze, są eksponaty w Izbie Pamięci, ale czy wiedzieliście, że o tej historii opowiedział także pewien znany amerykański reżyser, sam Steven Spielberg? Ta historia pojawiła się w niezwykłej, oscarowej produkcji. Mówimy tutaj o epickim dramacie historycznym. Ale więcej o tym powiem Wam w innej lokalizacji. dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wagon towarowy z około setką więźniów z Goleszowa pojechał, prawdę mówiąc, donikąd. Nie miał listu przewozowego, więc nie chciano go przyjąć ani w Birkenau, ani w innych miejscach, gdzie znajdowały się obozy. Po dziesięciu dniach tułaczki, w mrozie, bez wody i jedzenia, wagon zatrzymał się na bocznicy kolejowej niedaleko fabryki Oskara Schindlera. Zawiadowca stacji wpadł na pomysł, by zadzwonić do przemysłowca i zapytać: czy to wy czekacie na transport więźniów do waszego zakładu? No oczywiście Schindler przytomnie odpowiedział, że tak, tak, czekam. No i przyjął tych więźniów z Goleszowa do swojego zakładu, prawdopodobnie wielu z nich ratując życie. I to właśnie to jest ta hollywoodzka historia, lista Schindlera. Nad wątkiem cementowni stawiamy kropkę, ale musimy jeszcze zwrócić waszą uwagę na te budynki. To siedziba dyrekcji cementowni, tuż obok Gminnego Ośrodka Kultury, który zresztą dawniej był ośrodkiem zaopatrzenia robotniczego i niektórzy do dziś nazywają ten budynek O Z R-em. A za nim znajdziemy piękną, nowoczesną przestrzeń do rekreacji.
Chodź, Zuzanko, ochłodzisz się troszeczkę.
Och, fajnie.
Nie wiem, czy powinniśmy to dotykać.
Ja nie dotykam, ja tylko przykładam łapki.
To jest tak zwana tarnina. Oczywiście skrapla się tutaj solanka, pewnie z pobliskiego Dębowca, bo najczęściej na województwie śląskim właśnie w takiej konfiguracji te solanki są. Tężnia solankowa na pięknie zrewitalizowanym placu, który kiedyś no, od O Z R-u aż po cementownię Goleszów, no, pewnie nie był najpiękniejszym miejscem do wypoczynku, a teraz jest.
Odkrywanie Goleszowa trwa w najlepsze, ale następny punkt leży w innej miejscowości, choć to nadal gmina Goleszów. To piętnastowieczny renesansowy zamek w Dzięgielowie. Zmieniał się jego wygląd, właściciele i funkcje. Na szczęście dziś jest obiektem turystycznym.
Dziwne mają te żółwie w Dzięgielowie.
Z urokliwego zameczku jedziemy dalej w kierunku obecnej polsko-czeskiej granicy, bo choć kolejna atrakcja jest również w Dzięgielowie, to dojeżdżamy do niej od strony miejscowości Leszna Górna.
Chcemy, żebyście wiedzieli, że w tej gminie jest naprawdę słodko.
Słodko, no bo w końcu jest takie całe miasteczko e, pszczół. Nie tylko mieszkańcy gminy tutaj mieszkają, znaczy w sumie pszczoły też są mieszkańcami gminy tak naprawdę, bo mają swoje domy.
Tak.
Zapytamy zaraz, czy płacą za nie podatki od nieruchomości.
I jest tutaj kilkadziesiąt takich rzemieślniczo wykonanych pszczelich domków. Wszystko to jest, powiedzmy, rodzinna robota. Zobaczcie teraz, jak to wygląda. A teraz zrobimy próbę mikrofonu pszczółek. One podobno są bardzo przyjacielskie, chociaż ja troszeczkę, nie ukrywam, stracha mam. Ale nie wiem, czy je teraz słyszycie. Drogie pszczółki, proszę dać głos. Ale cudo. Nie przeszkadzamy im, one są teraz w swoich domkach. Także nie niepokoimy.
Wracamy do samego Goleszowa, a dokładniej na Górę Chełm. Jej położenie spowodowało, że w latach trzydziestych utworzono tu harcerską szkołę szybowcową. Później przemieniono ją na Śląską Szkołę Szybowcową. Garnęła się tutaj młodzież z całej polskiej części Górnego Śląska. Wielu z nich umiejętności wyniesione z Goleszowa pokazywało potem w legendarnych polskich dywizjonach w czasie drugiej wojny światowej.
Wracamy do centrum gminy, żeby opowiedzieć Wam trochę o życiu duchowym mieszkańców tej okolicy. Tutaj dwa kościoły i dwa wyznania dzieli od siebie zaledwie kilkaset metrów. Jesteśmy teraz przy kościele ewangelickim w Goleszowie. Jest to bardzo ważny budynek, zresztą y, takie miejsce, które być może widzowie telewizyjnej Jedynki też dobrze kojarzą, bo to właśnie stąd zawsze odbywały, odbywają się transmisje Wielkiego Piątku.
To jest bardzo szczególne miejsce dla całej społeczności ewangelickiej, przynajmniej tutaj w regionie, bo były takie okresy, kiedy ta, teraz mówimy mniejszość, tak, w porównaniu do rzymskokatolickiego wyznania, to jest to mniejszość ewangelicka, ale były takie lata, czy nawet dziesiątki lat, kiedy właśnie to ewangelicy byli większością w tej gminie.
W ogóle Śląsk Cieszyński to jest takie miejsce na mapie Polski, gdzie zagęszczenie osób wyznania ewangelickiego jest największe na terenie całego kraju.
Wyjątkowe. Tak, w Goleszowie przez lata sześćdziesiąt procent osób, które deklarowały swoje, swoją religię, deklarowały, że są właśnie ewangelikami, że są luteranami.
Ten kościół powstał w tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym roku, natomiast ta historia ma też pewien ciekawy wątek związany z trzęsieniem ziemi.
Tak, tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć to jest tak naprawdę ustanowienie tego pierwszego drewnianego kościoła. Później z latami kolejnymi został on rozbudowywany do obecnej e, konstrukcji. tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem, tak? Mhm. Dobrze mówię. Trzęsienie ziemi w Goleszowie.
Teraz pokażemy Wam przepiękną świątynię katolicką. Budowę tego neobarokowego kościoła rozpoczęto w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Jak domyślacie się, z powodu czasów pierwszej wojny światowej budowa przebiegała z pewnymi komplikacjami, chociażby z zarekwirowaniem dzwonów kościelnych na rzecz armii austriackiej. Dzwony wróciły, kiedy te tereny objęła polska administracja i dzwonią do dziś. Podobno też kościół miał być bogatszy o drugą wieżę, co tłumaczyłaby jego niesymetryczna bryła.
No dobrze, a teraz wrzucamy drugi bieg, bo czas nas goni, a my dziś, jak już dobrze wiecie, przyjechaliśmy przecież na dożynki, które rozpoczną się już lada chwila. I to najlepszy moment, żeby opowiedzieć wam jeszcze o jednym elemencie lokalnej tożsamości – stroju cieszyńskim. Ale nie ma co opowiadać za długo, najlepiej go pokazać. Wracamy więc na chwilę do Gminnego Ośrodka Kultury.
Nie jest tajemnicą, że Goleszów odwiedzamy z powodu i w czasie e, dożynek. Tutaj mamy oczywiście chleb, mamy taki wielki wieniec, ale znajdujemy się, ktoś powie, w garderobie. No i prawie, prawie, bo w Gminnym Ośrodku Kultury taka, można powiedzieć, garderoba funkcjonuje. Tu są stroje beskidzkie, góralskie, ale o, nie, o nich dzisiaj nie będziemy rozmawiali. Skupimy się na tym, co będziemy widzieć w korowodzie. A w korowodzie będą takie piękne stroje, ale o nich opowie nam pani dyrektor.
To są stroje, w których będziecie mieli Państwo zobaczyć okazję zespół pieśni i tańca Goleszów, który funkcjonuje w gminie Goleszów.
To są przepiękne stroje cieszyńskie. Tutaj mamy przepiękną suknię z zapaską, fartuchem. Do tego jest przepaska, halka pod suknię, no i przepięknie haftowany kabotek cieszyński. To jest strój charakterystyczny dla regionu Śląska Cieszyńskiego, ale też zdobiony piękną, filigranową biżuterią.
Właśnie, bo tutaj to jest ta pierwsza różnica, która się ogólnie też rzuca na, w oczy, w, którą można zaobserwować, no bo wiemy po odcinku chociażby z Lipin, gdzie mieliśmy ten strój rozbarski, no jakby jeden Śląsk, ale wiele jest odmian tego.
Tak jest. Ale wiele jest odmian, tak jest. Jeżeli chodzi o biżuterię, to będziecie ją też mieli Państwo okazję zobaczyć już stricte na scenie, dlatego że ta biżuteria to już jest jakby ta wisienka na torcie.
Ten pas to jest swoją drogą, jak tutaj poprosiliśmy w tym przypadku naszą modelkę do zaprezentowania tego pasa, to pierwsze hasło było wiele pieniędzy, bo takie rzeczy są naprawdę drogie. Jak to jest pięknie zrobione, jak to jest rękodzieło i to wszystko ma swoje przeznaczenie, to wszystko ma swój specjalny czas i miejsce do wykorzystania. Tak samo jak chociażby, o, ja tu nie trzymam książki, ja tu trzymam po prostu pudełeczko z kolejnymi pięknymi elementami tego stroju. Słuchajcie, mamy kolejną gwiazdę, kolejną tutaj cieszyńską gwiazdę, oczywiście w stroju cieszyńskim. Zobaczcie, tak zmieniła się nasza prowadząca Zuzanna. Widzieliście ją troszeczkę inaczej ubraną, a teraz już jest tak, jak powinna być na dożynkach w Goleszowie. Jeszcze jest tutaj kilka elementów, no tak jak widzicie, na przykład te wszystkie rzeczy powinny gdzieś tutaj znaleźć swoje zastosowanie, a ty masz już taką.
Ale są tutaj. To jest, moi drodzy, a powiedziałeś, co to jest? To jest filigran cieszyński.
No tu pani powie.
Czyli co, siadam, tak? Musiałam trochę fryzurę zmienić. To jest skomplikowane. To nie jest takie proste. Uszy będziecie mi przypinać? Szpilkami? No ale co, no jak ci się podoba?
No ale już niewiele się zmieniło od tego.
Tak?
Przecież jak cię, no a co, zmieniło się? No czepiec masz coś na głowie.
No to dużo. No właśnie, chłopy nigdy nie widzą, nie?
No, no.
Jak się zmieni fryzura. No i takie to jest. Przepraszam was, ja się muszę zobaczyć, bo jeszcze się nie widziałam. A! <laughs> No. Nie, bardzo ładnie, bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Twarzowe. Taki efekt plastusia na uszach, ale, ale ogółem to bardzo fajnie. Piękna sprawa. To idziemy na dożynki, słuchajcie.
Już za chwileczkę tą trasą przejdzie kilkaset osób w bodaj największym.
Jednym z największych takich pochodów dożynkowych na Śląsku Cieszyńskim. Ja jestem już, jak widzicie, umundurowana. Czepiec musiałam zdjąć, bo mi troszeczkę szpilka się wbijała, ale to nic złego. Idziemy i czekamy na całą moc atrakcji, także bądźcie z nami.
A jo jak zwykły elwer, no ale to już, to już normalne.
No.
Co tam Oktoberfest w Monachium, skoro my mamy dożynki w Goleszowie?
Dokładnie tak, to po prostu trzeba być, zwłaszcza że jest to tak wielka impreza, a skoro impreza, to my by chyba też tam poszli, nie?
Trzeba, trzeba, trzeba. Od razu po korowodzie idziemy się bawić. Nie wiem, czy to się uda, ale będziemy się próbowali do czegoś władować, wpakować na górę.
A może tu, do pana? Tu jest dużo miejsca.
Nie, tu jest jakiś sprzęt.
Ale czekaj, może jak se siądziemy? Przepraszam, możemy tu usiąść, z telewizji jesteśmy. Możemy? Możemy. Jadymy.
Czas mija coraz szybciej, tak jak i my nabieramy prędkości. Odjeżdżamy!
Kochani, witamy pięknie!
Proszę Państwa, witamy Telewizję Katowice.
Witamy panią redaktor Zuzannę Czyż, która tu ma e, korzenie przecież w naszym Goleszowie. Witamy pięknie.
Starczy. Dzień dobry. Dobra, a my musimy, ej, bo my byśmy musieli zejść ogółem. Ale jest coraz szybciej.
Bo ogólnie to okazuje się, że jedziemy po... do Cieszyna, do siedziby firmy.
Przepraszam, a gdzie pan jedzie?
Pan chyba tu z Jastrzębia przyjechał, więc wiesz, trochę pojedziemy.
Puści nas pan.
Wyrzucili nas już kawałeczek za tym korowodem, teraz wracamy, mijając po drodze powolutku te wszystkie elementy, które widzieliśmy tam w ruchu.
Wow.
Okazuje się, że tutaj państwo sobie zrobili basen.
Normalnie basen.
Ciepło jest podczas korowodu, no to co, to warto się ochłodzić i tutaj państwo mają basen, no.
Wiktor?
Najlepszy pomysł.
Wiktor, chcesz? Nie chcesz. No to nie.
My pogadamy, bo pozwolą ci wejść.
Idziemy dalej.
Ważnym elementem święta plonów jest ten gest, to tradycyjne dzielenie się chlebem. Mamy informację z pierwszej ręki, że był naprawdę smaczny.
Widzę, że gazda już po zeszłorocznych dożynkach doszedł do siebie.
Przeszkadzacie nam w lekturze najważniejszej aktualnie pozycji w Goleszowie.
Jest w pełni.
To są...
Najbardziej poczytna pozycja dzisiaj.
Tak, tak, tak miałem powiedzieć. Gazeta dożynkowa.
Fajny, po...
Jeśli czegoś nie ma w gazecie dożynkowej, to teraz się w, doż...
Fajny, porządny chłop i dobrze mu z oczu patrzy.
w dożynka.
Proszę Państwa, dalej czekamy na kolejnych naszych reprezentantów.
To teraz się w Goleszowie nie dzieje po prostu. Bo przed Facebookiem były gazetki dożynkowe.
Piękne maszyny rolnicze, traktory, bajecznie przystrojone, moc atrakcji na dożynkach w Goleszowie. Musieliśmy je wam pokazać i to chyba najlepszy moment na pokazanie tej niezwykłej miejscowości właśnie o tej porze roku, kiedy takie piękne uroczystości nas spotykają.
Słyszeliśmy też, że ten rok był dosyć obfity w plony, no bo pogoda sprzyjała, więc jeśli to jest prawda, to zajadajcie się oczywiście na stołach, niech wam królują te wszystkie przysmaki, które tutaj lokalni rolnicy dla was przygotowali w tym roku.
I życzymy wam wszystkiego dobrego w tym roku, w następnym roku, żeby każde dożynki były takie bajeczne i by każdy odcinek Mikrokosmosów też taki był.
I, i dziękujemy wam za waszą pracę.
Do zobaczenia. Dziękujemy. Do zobaczenia, Pyrs! Biedny dźwięk, o, Krzysztof!
Dla niego już miejsca zabrakło.
Zabrakło. O panie! Wejrzyjcie, co tu się dzieje. Młócą zboże. Ty, a nie jedzie pan do Cieszyna, co nie? A poczekaj, a jedzie pan? Ale nie? O, dobra, pan skręca. O, o zobaczcie.
Staniemy!
Nie może chyba, wiesz, teraz. No i gaździna cała w kłosach. Takie są dożynki.